No to jest taki, taki Terminator, potrafi przybrać w zasadzie każdą postać, dla każdego coś, coś dobrego, więc to jest, to jest taki, taki Dolph Lundgren, Universal Soldier, także... Ahoj wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky, z tej strony witam Was Konrad Puccini Puć na naszej waszej łajbie, na naszym małym vlogu whisky. A dzisiaj bierzemy sobie na tapetę whisky znaną, lubianą, whisky bardzo emblematyczną dla swojego regionu, whisky też nie tak całkiem oczywistą, o czym sobie potem powiemy, whisky, która zaistniała tak naprawdę szerzej w tej serii Classic Malts, wtedy jeszcze nie Diageo, a United Distillers wypuszczało taką serię, to było, pojawiło, sześć, pojawiło się sześć single maltów reprezentatywnych dla danego zakątka Szkocji, w którym oni posiadali swoją destylarnię single malt. No i tutaj według nich Talisker miał reprezentować taki obszar Island, bo to jest whisky, która pochodzi z wyspy Skye. To jest whisky dymna, ale, ale w opozycji właśnie do Lagavulina, który był z Islay oczywiście, to właśnie tutaj odrębny jakby region. Ja osobiście uważam ogólnie, że jak już tak bardzo kategorycznie podchodzimy do tej sprawy i tak wszyscy po prostu bułkę przez bibułkę i od A do Z, to powinniśmy wyodrębnić, czy tam Scotland Whisky Association, czy jak oni się tam nazywają, organ odpowiedzialny za to. Ja uważam, że jest tyle destylarni skupionych wokół właśnie takiego morskiego charakteru, a które są przynależne do Highland, co jest bezsensowne moim zdaniem. E, powiedzmy sobie chociażby no Wyspa Mull, Tobermory, czy, czy Highland Park, czy chociażby Talisker, e, no Arran oczywiście, no jeszcze by się znalazło. E, to są whisky, które mają dużo morskiego charakteru i, i no nie, nie tylko Islay jakby żyje solą i, i, i dymem i tak dalej, i tak dalej, czego doskonałym przykładem jest właśnie Talisker, więc przelejmy sobie tego skurczybyka do, do kielonka. I zaraz sobie powiemy coś więcej o cechach charakterystycznych tej whisky. Oczywiście tak, Talisker, jedyna destylarnia na wyspie Skye. Sama wyspa niewielka, posiada bardzo klimatyczne góry, destylarnia usytuowana oczywiście na nabrzeżu, na takim dosyć skalistym nabrzeżu.
Wodę czerpie z, z ujęć, z, z wód, które przepływają przez torfowiska, przez wrzosowiska, więc już samo to jakby nadaje destylatowi odpowiedniego charakteru. Dodatkowo z, z, ze słodowni, bodajże z Glendullan, jeśli się nie mylę, mają średnio podwędzany, średnio zatorfiony słód, który sprowadzają do, do destylacji, do fermentacji, destylacji whisky swojej. Więc tak, Talisker w rękach Diageo. Oczywiście tak, mamy tutaj do czynienia z wersją dziesięcioletnią, tak z technikaliów generalnie powiedzmy sobie, wersja dziesięcioletnia czterdzieści pięć i osiem dziesiątych, więc prawie, prawie czterdzieści sześć procent. Z tego co ja wiem, to whisky to nie mamy żadnej informacji, mamy tylko morską, morskie opowieści. From the rugged western shores, shores of Isle of Skye comes a richly flavored maritime malt with a warming afterglow. So easy to enjoy yet, like Skye itself, so hard to leave. No właśnie, ale, ale z tego co wiem, to whisky nie jest filtrowana na zimno, natomiast no, ten piękny kolor jest niestety troszeczkę podkręcony. Tutaj mamy farbowanego lisa, no bo jest ten nieprzyjemny napis Mit Fraumstoff! Barwnik karmel. A więc tak, no nie jest to naturalny kolor, jest trochę podkręcony. I tak, mamy tu do czynienia z wersją dziesięcioletnią, są Taliskery oczywiście tam, bo whisky bardzo popularna, dosyć dużo, dużo, dosyć dużo tej whisky produkują. Jest wersja dziesięcioletnia, tam jeśli dobrze pamiętam jest osiemnastoletni Talisker, dwudziestopięcioletni Talisker, trzydziestka w tym core range'u, no i na kanwie popularności tej łychy są jeszcze wersje tam limitowane dla edycji lot, na porty lotnicze, na bezcłówkę i tak dalej, i tak dalej. W tej ogólnej takiej dystrybucji jest jeszcze wersja Sky i wersja Storm, Storm, które to są nasy bez określenia wieku, w podobnej cenie w zasadzie co dziesiątka. Ja raczej w opozycji do tego, co może powiedzieli niektórzy moi koledzy, czy, czy, czy znawcy whisky, no ja niekoniecznie bym zaczynał przygodę od Taliskera, nie wiem, ze Sky albo, albo właśnie ze Storm, dlatego że no dziesiątka to jest to, co jest chyba najlepsze w tej podstawie takiej Taliskera, czyli mamy odpowiedni okres dojrzewania, dziesięć lat na whisky dymną to jest, to jest przyzwoity, to już jest dobry okres. No i cóż więcej, no to jest, to jest kwintesencja jakby Taliskera, te wersje Storm i tak dalej. Ja bym, ja bym się nie rozdrabniał, bo to jest takie troszkę rozmienianie się na drobno. No oczywiście są smaczne. Sky jest taką powiedzmy łagodniejszą, delikatniejszą odmianą, troszkę bardziej, troszkę bardziej świeżą, troszkę bardziej łagodną. Storm to znowu jest takie zaakcentowanie takiego dymnego, morskiego charakteru. Natomiast dziesiątka jest klasyczna, mamy te czterdzieści sześć niemalże procent, dziesięć lat, oczywiście do maturacji jest, są używane beczki po, po bourbonie, to są amerykańskie beczki, tutaj żadnych szaleństw, jeśli chodzi o finiszowanie, nie mamy, są wersje Distillers Edition, ale to odsyłam już zainteresowanych do literatury, to są wersje, które są tam specjalnie finiszowane, natomiast klasyczne Taliskery w beczkach po bourbonie to jest to chyba, co z dymem gra najlepiej i nie przeważa tego dymnego aromatu. No to zobaczmy sobie, jaki jest ten, jaki jest ten pirat morski w smaku i w zapachu. Troszkę się napowietrzyła, zapach bardzo ładny, intensywny. Od razu nam dużo mówi o tej whisky. Dym jest taki bardziej z ogniska, nie ma takiego typowego, mocno torfowego, takiego le-, właśnie lekarskiego, szpitalnego dymu. To nie jest raczej to, ciepły dym z ogniska, na myśl przychodzą od razu pieczone owoce, et cetera. Więc zobaczmy sobie, jak jest w smaku. Pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to treściwość, czyli whisky gęsta, nie czuć rozwodnienia, to czterdzieści sześć procent jest adekwatne, bardzo przyjemnie rozgrzewa, gęsta struktura, oleista whisky. I co nam oferuje w smaku? No w smaku jeszcze raz, chociaż mm, to już z czystego hedonizmu, bo nie potrzebuję do opisania kolejnego łyku, ale no whisky jest bardzo dobra, jeśli chodzi o stosunek ceny do jakości, to tutaj ta paleta smaku jest naprawdę potężna, bo tak, z jednej strony mamy ten ciepły, przyjemny dym, z drugiej strony mamy masę takiej czekoladowej goryczy, takiej kakaowej goryczy, do tego jeszcze zapiekanka, taki opalany tost. Jeśli chodzi o owoce, to mamy pieczone jabłka, mamy troszeczkę jakiejś takiej suszonej moreli, troszeczkę daktyli, takich bakaliowych posmaków. To wszystko jest bardzo treściwe, gęste, taka naprawdę mocno podbudowana whisky. Czuć też taką kremowość, taką słodką śmietankę, więc no, dla mnie rewelacja. To jest whisky dymna, która tym dymem nie zabija. Od razu nie zostajemy po prostu powaleni na kolana i, i czekający na albo na <laughs> ułaskawienie, albo na ścięcie po prostu przez, przez tego dymnego potwora. A tutaj ten Talisker jest taki, to jest dobre entry level, taki, taka whisky wejściowa dla ludzi, którzy chcą swoją przygodę z dymem zacząć. No i poza tym ona jakby jest, nie jest jednowymiarowa, czyli nie mamy tylko tego dymu, to nie jest takie typowo nastawione na, na właśnie na takie szokujące doznania mm, dla takich purystów, tylko Talisker jest taką whisky, yy, może dzięki temu ona jest właśnie tak bardzo lubiana, taka popularna, bo powiem szczerze, że Talisker w zasadzie się na każdą okazję nadaje. Niewielką ilość ludzi może ze sobą jakby swoim smakiem zniechęcić tą dymnością. Ona tylko podkreśla tą treściwość, dodaje nam takiego ciepłego podmuchu. Whisky dobra do y, posiedzenia sobie właśnie, czy, czy przy ognisku, zabrania ją na ryby, posiedzenia właśnie w, z kumplem, czy, czy sobie wzięcia ją i roz, roz, tutaj ułożenia się w fotelu przy kominku. Whisky taka do posiadówy, ale taka dosyć też niezobowiązująca. No, Talisker, taka whisky kompletna. Kompletna i w zasadzie jedynym jej minusem, jaki ja widzę tutaj, jakość, stosunek ceny do jakości jest bardzo pozytywny, zdecydowanie polecam. W cenie stu pięćdziesięciu złotych whisky o konkretnej mocy, treściwości, bardzo wyrazista w smaku. Na pewno tym swoim regionie mówi wiele. W żadne te skaje i stormy ja bym się na Państwa miejscu nie bawił, tylko po prostu zaczął sobie przygodę od klasycznej dziesiątki, która chyba tą paletę ma taką najbardziej kompleksową do zaoferowania. W skali męskości przyznaję tej whisky dziewięć na dziesięć, w skali małgorzowatości, czyli to, co lubią dziewczynki, przyznaję tej whisky siedem na dziesięć i w skali ogólnej miodności przyznaję tej whisky, jakże popularne w moim programie, osiem na dziesięć. Chyba że się zacznę bawić w połówki, to osiem i pół na dziesięć, bo, bo do dziewiątki, bo oceny są bardzo ważne. Ja to wszystko sobie zapisuję w moim e, prywatnym e, kajeciku, który trzymam tutaj między uszami i on jest zawieszony na takiej lince, która trzyma uszy, żeby nie odpadły od głowy. Tam jest ten kajecik, e, więc zapisuję sobie, tam jest osiem i pół, niech tak będzie. Niemalże dziewięć, więc ahoj wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky. Do następnego odcinka, w którym y, też lekko zahaczymy o dym, o taką y, subtelniejszą wersję dymu. A więc do zobaczenia, do następnego, na zdrowie.